Te koncerty już po raz trzeci przyciągnęły do Myślenic miłośników dobrego, alternatywnego rocka. Dwa dni pełne mocnego brzmienia wypełniły weekend dwudziestego i dwudziestego pierwszego lipca w ramach Rabisko Rock Festiwal. Po raz pierwszy festiwalowa scena usytuowana była na plaży trawiastej Myślenickiego Zarabia, gdzie znalazło się miejsce między innymi na strefę gastronomiczną czy strefę dla dzieci.
Panowie, Rabisko Rock Festiwal to dobra okazja do...
Do posłuchania fajnej muzyki, do spotkania się ze znajomymi, do zabrania dzieci, żeby przyjechały sobie na przykład pozjeżdżać na zjeżdżalniach, czy postrzelać na paintballu, bo tu mamy bardzo dużo atrakcji, do zjedzenia sobie czegoś innego niż jemy na co dzień, bo mamy właśnie swoją strefę gastro, czy do kupienia sobie jakichś fajnych gadżetów, które znajdują się w namiotach tam.
A przede wszystkim do poznania jakichś ciekawych ludzi, no też, kurde.
Tak, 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 tak.
Na, na festiwalach się poznaje najwięcej naprawdę szalonych, szalonych ludzi, z którymi się...
Dużo przyjaźni potem zostaje na całe życie, nie? To z autopsji, bo dużo jeździmy po koncertach.
Tak, no, no. Tak.
Kogo w tym roku zaprosiliście na myślenicką scenę?
Z takich, o, z moją dumą jest, że udało nam się ściągnąć krakowską Inkwizycję, którzy na scenie już są trzydzieści lat właściwie. Burek Dobry Pies, z tego też jestem mega zadowolony. No i przede wszystkim Artemor. Oprócz tego bardzo się cieszę, że, że bo też taki festiwal jest rewelacyjną możliwością do tego, żeby dużo lokalnych kapel powyciągać ze swoich kanciap i, i dać im możliwość zagrania, zagrania przed ludźmi.
Zgromadzić w jednym miejscu i zrobić faj- coś fajnego.
No właśnie, właśnie, a nuż, nuż, nuż się okaże, że, że, że jakaś kapela stąd wypłynie gdzieś dalej, nie?
Współorganizatorem wydarzenia było miasto i gmina Myślenice oraz Myślenicki Ośrodek Kultury i Sportu. Obcowanie z naturą to najlepszy sposób na naukę i doświadczenie tego, co nas otacza. Niebywałą okazję do poznania pracy myśliwego miały dzieci, które we wtorek dwudziestego trzeciego lipca wzięły udział w zajęciach pod nazwą Mały Myśliwy, odbywających się w ramach cyklu Zabawy z historią organizowanego przez Myślenickie Muzeum Niepodległości. Prócz części teoretycznej do dyspozycji dzieci były dwa sokoły i jastrząb. Lekcję na temat służby myśliwego dla środowiska poprzedził dzień wcześniej wernisaż wystawy pod nazwą Święty Hubert, patron myśliwych. Wystawę kolekcjonerską ze zbiorów prywatnych myśleniczanina Bogdana Kowalcze można zwiedzać do dwudziestego piątego sierpnia w godzinach otwarcia muzeum.
Na wakacje przygotowaliśmy cykl zajęć dla dzieci pod tytułem Zabawy z historią i w każdy wtorek w godzinach dziesiąta do dwunastej prezentujemy po prostu w taki miły i przyjemny sposób historię, którą można, prawda, troszkę tak bezboleśnie ugryźć, nie w sposób szkolny, tylko w sposób popularny, żeby sobie troszkę zapoznać się z historią. No dzisiejsze, dzisiejsze zajęcia były poświęcone akurat małemu myśliwemu, które to zajęcia wpisują się w taką szerszą wystawę poświęconą świętemu Hubertowi jako patronowi myśliwych. Możemy ją zwiedzać w muzeum do końca sierpnia.
Przeczytałeś i nie potrzebujesz, a jednocześnie masz ochotę na inną? Z cenną inicjatywą wychodzi Miejska Biblioteka Publiczna w Myślenicach, gdzie odbywają się wymiany książek. Każdy, kto przyniesie maksymalnie pięć publikacji, może w zamian zabrać ze sobą pięć nowych, wybranych z mobilnych regałów. Wymiana książek to tylko część inicjatyw podejmowanych w ramach promocji czytelnictwa.
Przede wszystkim nowości wydawnicze, które serwujemy czytelnikom w zwiększonym nakładzie w wakacje, ale także konkursy literackie, zajęcia dla dzieci. Są to cykliczne zajęcia dla dzieci w wakacje w środę, Uśmiechnięte Myślenice podczas Dni Myślenic, liczne konkursy literackie dla dorosłych i dla dzieci. A także wymiana książek, którą mieliśmy podczas parkowania myślenickiego, Dni Myślenic. No i jest to trafiona akcja i będziemy kontynuować ją nadal.
W bogatą ofertę wakacyjnych wydarzeń odbywających się na terenie miasta i gminy Myślenice, a jednocześnie wpisujących się w Myślenicki Festiwal Lata, obfitował Myślenicki Ośrodek Kultury i Sportu. Na co dzień swój wolny czas mogą spędzać tam dzieci, dla których przygotowywane są interdyscyplinarne zajęcia. Wachlarz propozycji znajdą w Mokisie również dorośli. Przykładem może być koncert pod tytułem Opera Operetka Musical, który odbył się w czwartek dwudziestego piątego lipca.
No, tegoroczny Myślenicki Festiwal Lata obfituje w wydarzenia kulturalne. Po raz pierwszy od wielu, wielu lat zaproponowaliśmy mieszkańcom Myślenic długo przed tym koncertowym weekendem, który nas czeka, no, propozycje związane właśnie z kulturą w Myślenicach. Mieliśmy zabawy i animacje dla dzieci, były spotkania autorskie, ale były też wystawy, chociażby Bogny Becker, koncert Konrada Cygala, absolwenta konserwatorium w Grazu. No, szereg wydarzeń nawiązujących do twórczości myśleniczan. I to było dla nas istotne, żebyśmy pokazali Myślenice w dniu ich święta przez pryzmat właśnie twórców z Myślenic. Ale warto też pamiętać o tym, że to nie tylko inicjatywy Myślenickiego Ośrodka Kultury i Sportu, dlatego że myśmy razem z pozostałymi instytucjami, to jest Miejską Biblioteką Publiczną, Biblioteką Pedagogiczną czy Muzeum Niepodległości, podjęli wspólne działania do tego, żeby ten program, tą ofertę przygotować bardzo, bardzo bogato.
Dokładnie sto lat temu, dwudziestego czwartego lipca tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku, powołana została Polska Policja Państwowa. Tegoroczne święto Policji miało więc wyjątkowy jubileuszowy wydźwięk. Tak jak w innych miastach w całej Polsce, również w Myślenicach doceniono stuletnią służbę funkcjonariuszy policji. dwudziestego piątego lipca w Myślenickim Rynku Komenda Powiatowa Policji w Myślenicach przygotowała szereg atrakcji zarówno dla dzieci, jak i dla dorosłych. Można było między innymi zobaczyć od środka policyjny radiowóz, przebrać się za żołnierza czy wziąć udział w grach, zabawach i konkursach. Centralnym punktem obchodów był uroczysty apel, podczas którego wręczono awanse i odznaczenia dla policjantów, ale także uhonorowano samorządowców, którzy na co dzień okazują wsparcie stróżom prawa.
Jak trudna była historia Myślenic, Komendy Powiatowej Policji i funkcjonariuszy, pokazuje wystawa Ta, która jest tutaj zlokalizowana na płycie Myślenickiego Rynku i do której obejrzenia zachęcam wszystkich Państwa razem z komendantem powiatowym. Ta wystawa wczoraj została odsłonięta i pokazuje właśnie te, ten trudny czas, przede wszystkim z okresu drugiej wojny światowej.
Policja dzisiaj to nowoczesna i profesjonalna formacja. Tych, którzy przyszli do służby, aby strzec porządku i bezpieczeństwa.
Pamiętajcie, dzisiaj to my zapisujemy karty historii policji, naszą codzienną służbą, pracą, naszymi działaniami. Róbmy to, co do nas należy. Róbmy to, co wychodzi nam najlepiej. Róbmy to, co ślubowaliśmy. Służyć wiernie narodowi, chronić ustanowiony Konstytucją Rzeczypospolitej Polskiej porządek prawny, strzec bezpieczeństwa państwa i jego obywateli, nawet z narażeniem życia.
W Komendzie Wojewódzkiej Policji na korytarzu w specjalnym miejscu wiszą tabliczki epitafijne policjantów, którzy polegli na służbie, czyli wypełnili rotę, rotę ślubowania do końca. Życzę Wam, abyście Wy nie musieli tej roty wypełnić do końca, abyście bezpiecznie wracali do, po służbie do domu, do swoich rodzin. Proszę o przekazanie dla nich również podziękowań, bo dzięki ich wsparciu Wy możecie dobrze realizować swoje zadania. Dziękuję bardzo.
Dopełnieniem świętowania była humorystyczna inscenizacja historyczna przygotowana przez grupę Misterium oraz grupę rekonstrukcyjną z Limanowej, oczywiście z policjantami w roli głównej.
Jakie są wasze obecne potrzeby?
No, najważniejsza potrzeba to wybrzmiała dzisiaj wielokrotnie i z moich ust, i z ust e, pana wojewody, samorządowców. Oni wiedzą, jakie są to potrzeby, gdyż praktycznie rzecz biorąc spotykamy się bardzo często, rozmawiamy o tym i wiedzą, że największą potrzebą dzisiaj jest nowy obiekt, czyli nowa Komenda Powiatowa Policji w Myślenicach. I naprawdę czy, czynią, tak ja oceniam, duże starania, aby ta potrzeba została spełniona.
dwadzieścia dwa. Przez tyle lat twórcy z całego świata rokrocznie przyjeżdżają do Myślenic, aby wziąć udział w międzynarodowych warsztatach artystycznych. Warsztaty to inicjatywa organizowana przez Towarzystwo Przyjaciół Francji Ziemia Myślenicka. Tegoroczna edycja upłynęła pod hasłem Oddźwięk – most zamiast murów, artystyczne przełamywanie barier.
W tym roku przyjechało do nas prawie czterdziestu artystów z Izraela, Armenii, Słowacji, Rosji, um, Ukrainy, Francji, Anglii i Stanów Zjednoczonych. Najwięcej w tym momencie mamy malarzy i rysowników, ale też dość dużo będzie instalacji rzeźbiarskich.
Jako takich mamy też trochę fotografii i tak naprawdę część artystów mówiła jeszcze, że chce nas zaskoczyć czymś na koniec, więc nie jesteśmy pewni, co się pojawi.
Jak się okazało, bariery przełamywane były nie tylko w sztuce. Integracja artystów z różnych zakątków świata to jeden z celów warsztatów, który zdecydowanie jest osiągany.
Co szczególnego jest w tym plenerze? To coś, o czym pan ciągle mówi.
Tego się nie da opowiedzieć. Od, od lat się zastanawiamy, no właśnie, bo jest tylu ludzi z, z różnych krajów. Mówimy w dziesięciu językach, prawie nic nie rozumiemy, ale po nocach już siedzimy do, do samego rana i nie możemy się od siebie odczepić. I potem czekamy po tych dwóch tygodniach cały rok, wszyscy tylko czekają na ten dzień, kiedy znowu przyjedziemy, jeszcze spotkamy.
Bardzo piękna przyroda, rzeka koło hotelu, chorosi artysty, to jest bardzo dobrze.
Założeniem i też tytułem tegorocznych warsztatów jest hasło oddźwięk, bo chcemy pytać, jak te, te dwadzieścia dwa lata się odbiły w, w artystach i tak jakby co oni chcą, że tak powiem, puścić dalej. I to no, trochę byliśmy zainteresowani właśnie, jakie jest ich spojrzenie też na Myślenice tak naprawdę, na, na, na tę ideę łączenia się. I to, co teraz się pojawia, pojawia się dużo spokoju, tak i w tych pracach, i też w ogóle w atmosferze. Także myślę, że w ogóle warsztaty spełniły swoją ideę.